Hejka kochani, z tej strony Talix, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jest to w ogóle pierwszy odcinek serii Back to School. No i ja was zabieram jutro na rozpoczęcie roku szkolnego. Nagrywam to dzień przed, dlatego że pomyślałam, że w sumie nie będę miała pewnie czasu, żeby to rano ogarnąć, bo dojdzie mi jeszcze stres. Na pewno sami wiecie, jak to jest, jak się idzie na rozpoczęcie roku szkolnego. No i tak, dlaczego jest to w ogóle odcinek serii Back to School? Ponieważ robimy jutro również zakupy szkolne, na które Was oczywiście zabiorę, a potem pokażę Wam, co sobie kupiłam, w sensie w sklepie na pewno coś ponagrywam, a w domu pokażę Wam dokładnie, co sobie wybrałam. Ja w ogóle też umyłam włosy, zaraz będę je prostować. Jeżeli chodzi o moje nastawienie na rozpoczęcie roku szkolnego, to się trochę stresuję. W sensie ja zawsze stresuję się rozpoczęciem roku szkolnego, mimo że jest to szkoła, którą znam, to i tak się po prostu stresuję, nie wiem, napiszcie, czy wy też tak macie. Byłam ostatnio w Biedronce, gdzie udało mi się kupić mgiełkę Dominika Rupińskiego. Zobaczcie tylko, jak ona przepięknie wygląda, ma w sobie tyle brokatu i najlepsze jest to, że tutaj się w ogóle nie zatyka, ponieważ tutaj rurka jest taka szersza, dzięki czemu brokat nam nie zatka właśnie tego dozownika i możemy normalnie sobie psikać. Mgiełka ogólnie pachnie moim zdaniem bardzo ładnie, ten brokat trochę zostaje na ubraniach, w sensie nie aż tak bardzo, że go widać, ale trochę się błyszczy, ale ładnie pachnie. Była również jeszcze niebieska, ale mi osobiście bardziej podeszła właśnie ta różowa, dlatego ją wybrałam. Oprócz tego jeszcze tutaj mam pomadkę właśnie do ust, taką różową, była też niebieska, ale ta pachnie śmietanka, śmietanka i truskawka i ja właśnie taką chciałam, dlatego wzięłam różową. No i oczywiście skusiłam się na coś niebieskiego i mamy tutaj żel właśnie Dominik Rupiński, który pachnie jeżyną, w sensie nie jest to taki naturalny zapach, jest to bardziej taki sztuczny, ale mi się w sumie podobał, ładny. Ogólnie za to wszystko zapłaciłam dwadzieścia cztery złote, bo żel był za dziesięć złotych, a pomadka i mgiełka były za siedem jedna. Pokój w ogóle przeszedł taką jakby małą metamorfozę, ponieważ zmieniłam biurko i krzesło, yy, powiesiłam jeszcze ramkę na zdjęcia i tutaj chcę postawić jeszcze lampę podłogową, ale obecnie jej nie mam. I jeszcze mam w planach półkę sobie powiesić nad biurkiem. Tu w ogóle nie wiem, czy to widać, ale na krześle mam przygotowaną stylizację na jutro. Nie będę Wam dzisiaj jej pokazywać, tylko pokażę Wam rano, jak się już ubiorę. I powiem Wam, że mi się strasznie podoba teraz to biurko. Krzesło jest na pewno znacznie wygodniejsze od tego, co miałam przedtem, bo miałam takie skandynawskie, wiecie, takie nieobrotowe, a teraz mam obrotowe, zawsze chciałam takie mieć, dlatego się mega cieszę. I tak to właśnie wygląda. I jeszcze właśnie mam taką narzutę nową, taka... Przedtem miałam szare futro, ale ono już się trochę zniszczyło, a teraz mam takie bialutkie i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No i mamy niestety środa, pierwszego września. Jest godzina siódma, chyba czterdzieści, pięćdziesiąt. Ja właśnie się ubrałam, zaraz Wam pokażę ogólnie, jak się ubrałam na rozpoczęcie. Muszę pościelić jeszcze łóżko, zjeść śniadanie, nakarmić świnki. I teraz w ogóle, gdy wstałam, to na początku odczuwałam lekki stresik, a teraz czuję totalnie, że mnie to nie interesuje. Tak jakby, nie wiem, po prostu podchodzę teraz do tego na takim luzie Trochę jednak wiadomo, że ten stresik jest, ale na pewno nie aż taki, jak był wczoraj, bo wczoraj odczuwałam bardziej ten stres, dzisiaj już się aż tak nie stresuję, dlatego myślę, że dam radę, mimo tego, że plan lekcji mam fatalny. Jak go dostanę, to Wam pokażę w drodze do sklepu, jaki mam okropny plan lekcji. Tradycyjnie mam tą kurteczkę, już ją powinniście dobrze znać od odcinków. I w ogóle zobaczcie, to wygląda, jakby to była taka długa, czarna y, sukienka, a to jest tylko po prostu zwykły czarny taki top i spódniczka. To wygląda, jakby była to sukienka, ale w sumie fajnie to wygląda. Chciałam iść w spodniach, ale stwierdziłam, że lepiej się czuję chyba w tej spódniczce, bo zawsze chodzę na rozpoczęcia i zakończenia w spódniczkach, rzadko kiedy w spodniach, a pogoda dzisiaj jest średnia, naprawdę, jak na, sier- na wrzesień już. Jak na wrzesień to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo zimno. Dzisiaj jest teraz chyba nawet z jedenaście stopni, dlatego ja mam nadzieję, że ja nie zamarznę. Co do torebki, to myślę, że tradycyjnie wezmę swoją ulubioną czarną. Ja ją kupiłam w ogóle na Sheinie. Tą torebkę w krówkę już nosiłam parę razy, jest naprawdę mega pojemna. Tutaj mam torebkę do szkoły, ale pokażę Wam ją dokładnie w Back to School wieczorem. No a dzisiaj ubieram sobie tą torebkę. Jeszcze y, nałożę sobie korektor, puder, pomaluję usta, no i będę schodziła na dół zrobić sobie jakieś śniadanie. W sensie ja zazwyczaj jak jest rozpoczęcie roku albo zakończenie, to nie jem, bo jestem tak zestresowana, że nie jestem w stanie nic zjeść, ale tym razem może dam radę coś zjeść, mam przynajmniej taką nadzieję. Wyszłam i fakt, jest trochę zimno, ale da się przeżyć i już trochę odczuwam ten stres większy. Plan był ogólnie taki, że po rozpoczęciu roku szkolnego idziemy na pizzę z koleżankami, ale ja z racji tego, że muszę zrobić zakupy szkolne, zrezygnowałam z tej opcji i one pójdą po prostu beze mnie niestety. Widziałam swój plan lekcji już wcześniej, bo był on na stronie szkoły i nigdy nie miałam jeszcze aż tak tragicznego planu. Jak dojdę do domu i go dostanę, to pokażę Wam ten plan w skrócie, jak on mniej więcej wygląda. I byłam w sumie w szoku, że dostałam tak słaby plan w tym roku. W pierwszej klasie liceum miałam zdecydowanie lepszy ten plan niż teraz. Siemaneczko, wróciłam z rozpoczęcia roku szkolnego. Nic w szkole Wam nie nagrywałam, dlatego że wiecie, te emocje i nie chciałam za bardzo tam nic nagrywać, ale ja Wam muszę po prostu coś powiedzieć, czego się dowiedziałam. Pani nam powiedziała, że będziemy mieli dodatkowe lekcje matematyki i polskiego po naszych lekcjach, po to, żeby nadrobić zaległości z lekcji zdalnych. Będzie wyglądało to w sposób taki, że jeżeli skończymy swoje lekcje, to zostajemy jeszcze godzinę albo dwie po to, aby nadrobić matematykę albo polski. Nie wiem, jak to będzie wyglądało z językami, ale z tego, co słyszałam, ma być podobnie.
I to jest już totalna przesada, na przykład, że mamy kończyć o szesnastej codziennie albo siedemnastej, a ja mam do szkoły na siódmą dwadzieścia pięć nawet i od siódmej siedzieć do szesnastej w szkole albo szesnastej trzydzieści czy tam siedemnastej to moim zdaniem już totalna przesada. Jestem w szoku, że ktokolwiek w ogóle zgodził się na wprowadzenie takiego czegoś, nie wiem. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, albo czy wy też tak macie, bo jestem ciekawa, czy to tylko w mojej szkole takie coś jest. No i tak, ja teraz sobie pójdę coś zjeść, bo jestem strasznie głodna i jadę z rodzicami zaraz na zakupy szkolne, także też wam coś ponagrywam. Właśnie się już przebrałam, lecę teraz do sklepu, jedziemy do Auchana, Auchan, nie wiem jak wy to tam mówicie, ja mówię Auchan, bo tak mi najwygodniej. I po, na, ponagrywam wam na pewno jakieś tam przejścia, wiecie, nie będę chyba nagrywała teraz, tak jak mówię, bo chcę się skupić na tych zakupach i na pewno wziąć wszystko i liczbę zeszy-, zeszytów, jaką mam zamiar wziąć, to chcę wziąć wszystko to, co sobie zaplanowałam, dlatego ponagrywam wam jakieś po prostu przejścia takie, także lecimy. Yo, jest. Wszystko, co mamy, jest zakupione w sklepie Auchan. Ja kiedyś lubiłam bardziej robić zakupy szkolne, teraz zas-, zawsze zostawiam to na ostatnią chwilę i myślę, że jestem ostatnia właśnie z odcinkiem z tej serii Back to School, ale mam nadzieję, że i tak Wam się taki odcinek spodoba. No i pokażę Wam wszystkie zeszyty, jakie mam, wszystkie długopisy, nie wiem, flamastry, gumki, pi-, y, piórniki, torebki, co z tego, że wszystko mam w liczbie pojedynczej. Pokażę Wam wszystko, co po prostu sobie kupiłam. Uprzedzając pytania, idę do klasy drugiej liceum. E, No i dobra, lecimy najpierw od plecaka, torby, czy co ja tam będę nosiła. Tym razem jest to, moi drodzy, torebka. W pierwszej klasie liceum nosiłam plecak, a teraz stwierdziłam w sumie, że chciałabym bardziej nosić torebkę, bo wiecie, to już druga klasa liceum. I tak, mam torebkę, y, z Sheina.
Shane, Shane, nie wiem, Shin. Tak to wygląda, ma tutaj taki frędzelek, y, wisiorek, coś takiego. Miałam tą torebkę kiedyś, już jak oglądaliście mój haul z y, Sheina, to powinniście wiedzieć właśnie, bo tam chyba mówiłam. I ta torebka jest dosyć pojemna, jak widzicie, jest naprawdę dosyć duża, fajna jest, bardzo mi się podobała i nie wiedziałam kiedyś, że ona w ogóle jest y, Sheina. Także mega się cieszę, że udało mi się ją znaleźć znowu i taką torebkę w tym roku będę miała. Jeżeli chodzi o piórnik, to piórnik mam z tamtego roku, jest to naprawdę mój ulubiony piórnik, bo jest to taki zwykły szary z logiem, takim for the for Dreamers, bo kiedyś byłam ich fanką, w sensie ich zespół już nie, nie ma ich zespołu już, ale lubię bardzo ten piórnik i stwierdziłam, że nie ma sensu kupować nowego, skoro ten jest w bardzo dobrym stanie. W środku jest taki zwykły czarny, bardzo lubię ten piórnik, naprawdę jest tak pojemny. Zacznę od zeszytów, a potem przejdziemy do tych długopisów, ołówków, gumek i tak dalej. Także jeżeli chodzi o zeszyty, w tym roku chciałam skupić się na zeszytach, które mają kółka, bo w sumie po przemyśleniach to stwierdziłam, że będzie mi wygodniej prowadzić taki zeszyt niż taki zwykły. Ale mam dwa takie zwykłe, normalne zeszyty. Pierwszy to jest zeszyt ekipy. Ja go wzięłam jako brudnopis, o taki w Dino kupiłam ten zeszyt, on był kupiony już znacznie wcześniej niż dzisiaj, ale go chciałam mieć w sumie taki na, jako brudnopis. I kolejnym zeszytem, który jest też z tych zwykłych jeszcze, to jest to taki w parasolki. On w ogóle ma taką okładkę mega dziwną i on jest w linie, bo nie mogłam znaleźć zeszytu z kółkami w linie, a bardzo chciałam mieć taki. Dlatego wzięłam taki, no, zwykły, normalny, bo innego niestety nie było. I mamy tak, taki złoto-bordowy, fajna okładka, on jest w kratkę. Wszystkie zeszyty, które teraz pokazuję, są ogólnie w kratkę. On ma siedemdziesiąt kartek, dlatego myślę, że będzie do jakiegoś przedmiotu, gdzie więcej się pisze, nie wiem, jakaś geografia czy coś takiego. Lecimy z kolejnym. Tutaj mamy zeszyt do biologii. Ja lubię zawsze pisać dużo na biologii, dlatego wzięłam dosyć gruby ten zeszyt, jak widzicie. Tak on wygląda i on ma również siedemdziesiąt kartek. Myślałam, że będzie miał mniej, nie zwróciłam nawet na to uwagi, ale mi się on mega kojarzy po okładce, mi się tak mega skojarzy z biologią albo z geografią, a na geografii ja piszę dosyć mało, a na biologii, bo jest to mój ulubiony przedmiot, piszę po prostu dużo, bo lubię mieć po prostu notatki wtedy. Kolejny zeszyt jest to taki zwykły niebieski, w sumie nie ma nic ciekawego, również siedemdziesiąt kartek. Nie wiem, on będzie do jakiegoś przedmiotu, którego myślę, że mniej lubię, czy coś takiego, bo zeszyty, które mi się mniej podobają, zawsze biorę do przedmiotów, których nie lubię. I wygląda on w ten sposób, taki zwykły, nie będę się rozgadywać, bo nie ma co tu więcej o nim powiedzieć. Kolejny zeszyt, on, zobaczcie, teraz ten zeszyt jest po prostu przecudowny. To jest zeszyt, który ma, e, chyba są flamingi, taki ze skrzydełkami, zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. I tutaj jest taka o, jeszcze obramowanie, takie złote. Ten zeszyt mi się tak spodobał, był jeszcze ostatni, także naprawdę super, że w ogóle udało mi się trafić na taki. Następnym zeszytem jest to taki, który również jest przecudny. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Ja pomyślałam, że fajnym pomysłem byłoby go dać do fizyki, bo tutaj mam jakieś gwiazdy, a to mi się kojarzy właśnie z fizyką, ale nie wiem, pomyślę w sumie, yy, jaki bym chciała przedmiot mieć właśnie prowadzony w tym zeszycie.
Następny jest to taki z takim wzorem. Podoba mi się ten wzór taki z podłogą, ładny jest wzór. Mi się w ogóle podobają kratki w tych zeszytach, bo mają w takiej formie jakby bardziej jaśniejszej. Ja nie lubię ciemnych kratek, nienawidzę po prostu. A taki myślę, że będzie jak najbardziej okej. <laughs> Nie wiem, czemu wzięłam ten zeszyt, ale stwierdziłam, że on będzie do jakiegoś byle jakiego przedmiotu, który mnie totalnie nie interesuje. Myślę, że do angielskiego wtedy wezmę taki <laughs> zeszyt i on ma tutaj y, ananas, jakąś tam tęczę, taki związany bardziej z czymś takim, no nie wiem, pięćdziesiąt kartek ma ogólnie. Dlatego stwierdziłam, że dam go chyba do języka angielskiego, bo ja nie lubię angielskiego, a ten zeszyt mi się kojarzy z takim właśnie, że mam wywalone po prostu w jakiś przedmiot i mi się kojarzy właśnie ten zeszyt z czymś takim, dlatego raczej będzie on do Englisha. Zeszyt, który mi się też bardzo podoba, to jest to taki widok na chyba Nowy Jork, tak mi się wydaje. Zobaczcie, mamy taki z lotu ptaka, bardzo ładnie ten zeszyt wyglądał. A, trzymam go do góry nogami. Bardzo ładnie wyglądał ten lot ptaka i on ma również siedemdziesiąt kartek. Większość zeszytów ma siedemdziesiąt, nawet nie zwracałam uwagi, jak brałam te zeszyty, po ile one mają kartek. Kolejny zeszyt, który jest po prostu tak piękny, zobaczcie. On tutaj jest biało-złoty. Nie widziałam piękniejszego zeszytu, strasznie mi się podoba. Chciałam więcej takich zeszytów, ale nie było. Trafiłam, odłożony był ten zeszyt, po prostu gdzieś sobie tam leżał. On mi się tak on spodobał, szukałam po sklepie, ale nie mogłam już znaleźć, dlatego wzięłam po prostu jeden taki. On jest po prostu przecudowny, on będzie do przedmiotu, ym, który też dosyć w sumie lubię. Na pewno dam ten zeszyt do jakiegoś bardziej lubionego przedmiotu, chociaż mało mam takich. Teraz jest taki zeszycik, który również wygląda przepięknie. Ten to w ogóle jak taki kosmos wygląda, bo jest złoto-czarny i wygląda również przecudownie. To jest właśnie ten sam wzór, tylko po prostu w wersji takiej czarnej. Ostatnim już zeszytem, ja zeszytów kupiłam chyba trzynaście. Jest to zeszyt do matematyki, bo wzięłam grubszy specjalnie, on ma już sto dwadzieścia kartek. Wzięłam specjalnie grubszy zeszyt do matmy, bo ja na matematyce tyle po prostu piszę. A teraz jeszcze Wam chciałam powiedzieć, dlaczego zdecydowałam się na zeszyty z kółkami, bo zobaczcie, jakie to jest wygodne. Jeżeli otwieramy na przykład jakąś stronę i piszemy sobie tutaj, nam się skończy, to możemy obrócić sobie zeszyt i wtedy mamy również grubą powierzchnię, że nie piszemy na takiej płaskiej. I ze względu na to właśnie zdecydowałam się w tym roku na zeszyty wszystkie z kółeczkami. Ten zeszyt jest naprawdę bardzo ładny, podoba mi się ten kwiatuszek. Okej, no i to na tyle, jeżeli chodzi o zeszyty. Teraz pokażę Wam wszystkie długopisy, ołówki, jakie wybrałam. Pięć takich długopisów, to są po prostu najlepsze długopisy, moim zdaniem nie ma w Auchanie lepszych. One piszą tak pięknie, są takie cieniutkie. Wzięłam pięć tych długopisów, dlatego że one mi się szybko wypisują i jeszcze Wam tu mogę pokazać, jak ostry złapię. Zobaczcie, jakie one są cieniutkie i tak przepięknie po prostu piszą. Dlatego jeżeli szukacie sobie jakichś długopisów, to koniecznie bierzcie te. W sensie jak ja byłam w Auchanie, to widziałam już resztkę, końcówkę tych długopisów, bo są naprawdę super. Tutaj Wam jeszcze go pokażę, jak dokładnie wygląda. Polecam te długopisy, naprawdę są to najlepsze, jakie kiedykolwiek miałam. Od czasu, gdy je kupiłam za pierwszym razem, do tego czasu kupuję je ciągle, ciągle co roku, bo są naprawdę super. Końcówka temperówek, praktycznie nie było w ogóle co tam wybierać, dlatego wzięłam takiego królika, zobaczcie, jest naprawdę słodki. Ale do liceum taki królik, to się zastanawiałam, czy na pewno go brać i tak dalej, ale Stwierdziłam, że go wezmę, nie wiem za bardzo tylko, gdzie tutaj się w ogóle wsadza ołówek do natemperowania, ale jak ją otworzę, to na pewno zobaczę. Zobaczcie, jak to jest słodkie, naprawdę mega mi się podobała ta temperówka w sumie, więc też dlatego ją wzięłam, ale też dlatego, że był mały wybór. Nie było praktycznie co wybierać, a ten królik jest naprawdę tak cute. Jeżeli chodzi o zakreślacze, to mam takie, bo w tym roku chciałabym prowadzić zeszyty bardziej pod kątem takiego pastelowego, chciałabym mieć właśnie podkreślone wszystkie rzeczy na pastelowo. Widziałam już u mojej siostry, jak te pisaki piszą i naprawdę mają tak piękne odcienie, ten róż jest taki delikatny, super są te e, pisaki, markery. Widziałam, że już resztka ich była, dlatego stwierdziłam, że wezmę, bo potem może ich już nie być i wzięłam sobie takie jedno opakowanie. <laughs> Dalej mamy gumki, które również są dziwne, bo nie wzięłam klasycznych gumek, wzięłam takie wieloryby. Nie wiem, spodobało mi się po prostu, ten szary mi się bardzo podoba na dole wieloryb, albo ten czarny, ładny jest. W sensie stwierdziłam, że bardziej opłaca się chyba wziąć tak więcej tych gumek, a nie jeździć co parę miesięcy do sklepu po nową i wzięłam cztery wieloryby. Fajne są, podobają mi się. Ołówki mam trzy H, takie nic specjalnego, zwykłe dwa ołówki. Po prostu chciałam wziąć takie bardziej, mm, które piszą na ciemno, ale nie było, więc wzięłam takie. Nie wyobrażam sobie nie mieć w szkole korektora, one mi się strasznie niszczą szybko, dlatego wzięłam od razu trzy. Pamiętam, że rok temu też je miałam i zniszczyły mi się praktycznie wszystkie trzy w jednym miesiącu, dlatego żałuję trochę, że nie wzięłam od razu drugiego opakowania, ale postaram się bardziej o nie dbać, może to z mojej winy się popsuły. Już ostatnią rzeczą jest to rzecz, z której się strasznie cieszę, bo są to takie ołówki w formie, wiecie, długopisu. I ja lubię bardzo takie ołówki, ale wiem, że się rysiki bardzo szybko łamią. One w ogóle na górze mają tutaj też na białą gumkę od razu. Ja bardzo lubię te właśnie długopisy ołówki, ale no minus taki, że one się bardzo szybko łamią. Także to chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, mimo to, że jestem na pewno ostatnia z serii Back to School z takim odcinkiem, to mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnij zostawić łapki do góry pod odcinkiem, jeżeli Ci się spodobał, oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to to jest idealny moment na to, żebyś to zrobił. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!